No patrz, jaka okazja.
Dzień dobry.
Czego?
Ja w sprawie waszej specjalnej polisy.
Co?
Taniej polisy ubezpieczeniowej.
Tak, niestety, szefie, oferta nie przetrwała ze względów ekonomicznych. Mamy teraz inną ofertę.
Jaką?
Wypchanego piżmaka.
Wypchanego piżmaka?
E, tak, dostaje pan wypchanego piżmaka i ubezpieczenie.
Nie, dziękuję panu, panie... Mm.
Krętacz.
Ile kosztuje ubezpieczenie Harley'a Davidsona rocznik osiemdziesiąty?
Harley Davidson?
Mhm.
Um, to będzie z pięć, z czterdzieści złotych i wypchany piżmak.
Nie interesuje mnie wypchany piżmak.
E, to może wypchana wiewiórka?
Nie, ja chcę wiedzieć, ile kosztuje ubezpieczenie Harley'a.
Nie powiem.
No. No to ja sobie pójdę.
Proszę, do widzenia, tam są drzwi.
Do widzenia. Pan B G Z, ja B G Z, pan B G Z, je, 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 je.
Oh baby, you're too pure. You're too pure for this wicked world. Your data's uncorrupted.
On i tak dostanie podwyżkę, bo każdy, kto założy konto z podwyżką w banku B G Z, dostanie do sześciuset złotych rocznie. Bank B G Z. Pieniądze są dla ludzi.